Witam serdecznie wszystkie byki. Przychodzę dzisiaj do Was z przesłaniem na miesiąc czerwiec. Czyli co karty mają Wam do powiedzenia, jeśli chodzi o miesiąc czerwiec. Jakie wskazówki, jakie rady, jakie może tutaj ostrzeżenia, czyli byk i miesiąc czerwiec. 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 Drogie byki, miesiąc tutaj pod kątem finansowo-uczuciowo, no finansowo-uczuciowym. I to chodzi też o uczucia własne, o miłość własną, tak bym to powiedziała, ale do rzeczy. Dobrze, drogie byki, tutaj nowa talia, jeszcze się dobrze z nią nie zaznajomiłam. Także dajcie mi trochę czasu, żeby zrobić mały wgląd w karty. Co tutaj mamy? Pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, to impreza jakaś, może spotkanie rodzinne, może jakieś spotkanie z pracy, no nieważne, w każdym razie jakaś impreza, na którą zostaniecie zaproszeni w tym miesiącu czerwcu. Zaproszenie będzie od kobiety najprawdopodobniej. Przepraszam, zaproszenie będzie od mężczyzny, tak, bo tu jest kobieta, ale to jest karta stricte męska, także zaproszenie będzie od mężczyzny. Może to być też jakiś młodszy tutaj, młodszy wiekiem od Was chłopak, tak bym to określiła. Co więcej, tutaj ta impreza będzie w gronie osób, które znacie, które lubicie, gdzie dosłownie czujecie się jak ryby w wodzie, to jak te syrenki, które gdzieś tam razem pływają, czyli można powiedzieć impreza udana. Co więcej, w miesiącu czerwcu możecie się poczuć tutaj, te dwie karty mówią, Jak nie tyle władcy świata, co osoby, które, to jest karta królowej, ona pokazuje, że mam wszystko, czego pragnę, niczego mi nie brak. Tutaj jest karta takiej sielanki, karta życia może pod kloszem, takim, że nic mi nie zagraża, niczego się nie muszę obawiać, bo jestem pod ochroną. Czyli możecie wejść w miesiąc czerwiec właśnie z takim poczuciem, odwrotne słowa do brak, czyli dostatku może, poczuciem dostatku, poczuciem spełnienia. Tylko proszę uważać, bo tutaj karty mówią, że ktoś może chcieć to wasze spełnienie, to wasze zadowolenie gdzieś tam podkopać, może wasze dobre imię w pewnym stopniu jakoś tutaj nadszarpnąć. Więc na to tutaj bym może jakoś, jeżeli da się na to uważać, to zwracałabym też uwagę, co komu mówicie. Dobrze. Dalej, jeśli chodzi o, taka uwaga jest, jeśli chodzi o kwestie finansowe, to sprawy, w których bierzecie udział, nie jest tu powiedziane, czy są nowe, czy stare jakieś przedsięwzięcia. W każdym razie ja bym powiedziała, że one utkną w miejscu jakimś, nie w martwym punkcie, no bo coś tam będzie się posuwało do przodu, ale na przeszkodzie stoi ta karta i ja bym powiedziała, że tutaj ktoś wyżej, kto jest od Was, może w pewnym stopniu te przedsięwzięcia blokować. To też dotyczy osób, które szukają pracy. To ja bym powiedziała, że osoby, które rekrutują, nie tyle może będą odrzucać Wasze CV, <clears throat> co może będziecie którymś tam kandydatem z kolei, czy też rekrutacja może być wieloetapowa, czyli powiedziałabym, że w tych kwestiach finansowych w miesiącu czerwcu nie tyle będzie panował zastój, co właśnie wszystko będzie się tak bardzo, bardzo powoli, powoli posuwało. Tutaj też karta, która mówi o tym, że to Wy się napracujecie, Wy włożycie cały wysiłek, również jeżeli chodzi o pracę zespołową, to Wy, żebyście nie byli wykorzystani, bo tutaj jest karta takiej osoby, która, nie wiem, jeden robi, a dwóch stoi i się patrzy. Także żebyście nie byli tą osobą, która się napracuje, a potem jakby laur, gratyfikacja przypadnie wszystkim, ktoś sobie wasze zasługi przypisze, także nie dajcie się też wykorzystywać. Jeżeli chodzi tutaj o kwestię uczuć, karty mówią, Karty pokazują może nie tyle chory związek, nie chorobę w związku, ale związek, może toksyczny związek, może relacje, gdzie jest tak silne przyciąganie między wami, że to jest aż chore, może jedna osoba niszczy drugą, ale nie potraficie się od tego uwolnić. Może tego nawet nie widzicie, że tak jest. Także przyjrzyjcie się, jeżeli jesteście w związku, który no nie do końca jest taką sielanką, no który związek jest sielanką, ale chyba wiecie, o co mi chodzi, gdzie często musicie jakoś walczyć, martwić się, to przyjrzyjcie się temu związkowi, bo tutaj karta pokazuje właśnie jakieś, no jak dla mnie to toksyczna relacja tutaj, oględnie mówiąc. Dobrze, tutaj podsumuję, moje drogie byki, ten czerwiec jeszcze krótko. Czyli na pewno tutaj pieniędzy Wam nie zabraknie, o czym mówią te dwie pierwsze karty. Karta takiego zaspokojenia, dostatku, będzie zaproszenie na jakąś imprezę, może jakaś domówka, może większa impreza, może w gronie rodzinnym. W każdym razie w towarzystwie osób, które lubicie. Impreza od osoby młodszej raczej od Was, płci męskiej. Co więcej, karty pokazują, że sprawy, które dotyczą finansów, będą się bardzo powoli tutaj jakoś klarowały. Ja bym powiedziała, że to będzie też niezależne od Was, bo za tym stoi ktoś, kto jest po prostu wyżej, kto ma jakąś większą władzę. Jeżeli pracujecie w grupie, nie pracujecie na działalności, tylko pracujecie, może jest to współpraca w grupie, tak, czy też w pracy, jakieś dzielenie się obowiązkami, to uważajcie, żeby nie być tutaj też wykorzystanym, bo ta karta pokazuje właśnie, tak jak powiedziałam wcześniej, jeden robi, a dwóch stoi i się patrzy, a zasługa będzie podzielona na wszystkich, albo i nawet zasługę mogą to dwie osoby, które nic nie robią, sobie przypisać. Także na to proszę uważać. No i w relacjach tutaj pokazuje mi się nie tyle może chora relacja, co relacja, która wymaga uzdrowienia. Wymaga uzdrowienia, wymaga pracy. Może to być też niestety relacja toksyczna, bo tutaj karty pokazują takie silne przyciąganie między wami, że nawet jeżeli osoba druga was rani, to nie jesteście w stanie się z nią rozstać. Ja, drogie byki, życzę Wam udanego miesiąca i zapraszam oczywiście do porad indywidualnych oraz do moich kolejnych filmów. Pozdrawiam Was serdecznie.